Tu, gdzie wschód spotyka się z zachodem i to można powiedzieć przeszłość z teraźniejszością, bo taka jest idea tego festiwalu, stary basecamp polskiego himalaizmu. Jesteśmy w Sobieszowie, w Pałacu Sobieszów, w Jeleniej Górze, tu skąd tak naprawdę polscy himalaiści no tak naprawdę rozpoczynali swoje pierwsze wędrówki w góry wysokie i jesteśmy tu po to, żeby przypomnieć to, co się działo pięćdziesiąt lat temu nawet, bo już pierwszy jubileusz dotyka się dziewięćdziesiątego piątego roku.
Jeleniej Górze znajdujemy się w bazie, starej bazie himalaistów. Tu jest siedemdziesiąt lat himalaizmu. To są też pierwsze wejścia na najwyższe góry. Tu są też ci, którzy zdobywali te góry, pan Wielicki. Także myślę, że to jest takie miejsce, które nie tylko po raz pierwszy gości himalaistów, gości tych, którzy zdobywali te góry, ale myślę, że to będzie takie miejsce, do którego będą często wracali oni, ale jednocześnie też turyści, przychodząc do Karkonoskiego Parku Narodowego, do tego centrum.
Wielu uczestników wypraw w Himalaje to pierwsze szlify stawiali w Karkonoszach i to trzeba pamiętać, to Karkonosze, Kocioł Małego Stawu, Śnieżne Kotły, prawda, to, to były miejsca, w których wiele osób zaczynało swoją karierę. Tutaj zainspirowali się górami wysokimi, a że Karkonosze mają w swojej istocie, ze względu na specyfikę klimatyczną, te cechy gór olbrzymich, można było dobrze zdobywać tutaj szlify. I ja się bardzo cieszę, że ta impreza zawitała do naszego centrum i mam nadzieję, że to już będzie stałą tradycją, że kolejne edycje tego himalajskiego kampu będą odbywać się w Sobieszowie, w Centrum Przyrodniczo-Edukacyjnym Karkonoskiego Parku Narodowego.
Będziemy opowiadać o wyprawach i to nie sami, ponieważ będą tu legendarni himalaiści, którzy na tych wyprawach byli. Udało się naprawdę zebrać naszą elitę.
Ja myślę dobrze, dlatego że dziś ludzie się rzadko spotykają przez, wiadomo, rozwój cywilizacji cyfrowej, ale wydaje mi się, że są bardzo ważne miejsca, bo tu można przede wszystkim spotkać przyjaciół na żywo, spojrzeć w oczy, porozmawiać. Przez internet też można coś zobaczyć, ale to nie jest to samo, bo ja uważam, że człowiek jest istotą stadną i powinniśmy zachowywać się jak w stadzie, a stado żyje razem. I właśnie takie miejsca są strasznie ważne. Spotkałem tu dziś już przyjaciół, z których nie widziałem dwadzieścia trzydzieści lat z klubu. Fajne miejsce, fajni ludzie, tu trzeba być.
Zapowiada się znakomicie, także myślę, że to w ogóle strasznie fajny pomysł i że będzie kontynuowane w następnych latach, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Jest to polsko-nepalski festiwal, więc mamy tutaj również stronę nepalską, mamy konsula honorowego Nepalu, mamy kucharzy nepalskich, mamy, e, mamy wspinaczy nepalskich, tak więc e, wszystko jest otwarte, niebiletowane i oddolnie zorganizowane dzięki właśnie tym ludziom i tym strefom, które ten basecamp tak naprawdę kolorują, bo, bo to jak e, widzimy, e, ten cały basecamp wyglądający na lata siedemdziesiąte właśnie składa się z różnego rodzaju stref, które pasjonują się również Bliskim Wschodem i dalekim. Tak więc zachęcam, żeby przez sobotę i niedzielę tutaj po prostu być. Jest to naprawdę jedna z lepszych okazji, żeby spotkać naszych himalaistów, którzy dokonywali w ubiegłym wieku ogromnych osiągnięć.
Oczywiście, ja, ja jestem pozytywny, myślę o tym wydarzeniu. E, Bardzo dobre miejsce i, i czas, żeby opowiadać się o Nepalu, e, nie tylko Nepalu, o górach.
E, Uważam, że wydarzenie jest super. E, Przyjechaliśmy aż z Tychów na wydarzenie, także jakby poświęciliśmy swój czas po to, żeby pobyć trochę w tej atmosferze nepalsko-górskiej, no i troszeczkę historii polskiego himalaizmu liznąć, poznać.
No, jest niezwykłe, ponieważ gromadzi ogrom ekspertów i doświadczonych ludzi, którzy nieraz byli w Himalajach i chcą się podzielić tym wspaniałym doświadczeniem. Ja sama zawsze marzyłam o tym, nigdy mi się to nie udało, ale bycie tutaj jest taką mini namiastką.
Myślę, że warto by było, żeby tutaj historia himalaizmu polskiego, która się tworzyła właśnie tu, w Karkonoszach, w Sudetach szerzej, znalazła swoje miejsce i żebyśmy tu mogli o tej historii trochę więcej się dowiedzieć, biorąc pod uwagę, że z Jeleniej Góry wielu w Himalaje się wybierało, mieszkańców Jeleniej Góry. Także myślę, że to jest taki dobry początek.